Jaki przepis jest najczęściej łamany przez kierowców z Nowego Sącza?
Ja bym powiedział, że tutaj dwie grupy wykroczeń to są takie bolączki kierowców sądeckich. Pierwsza grupa to jest, tkwi ona po, po stronie zarówno kierujących, jak i pieszych, to jest niewłaściwa koegzystencja. A więc wtargnięcie na jezdnię bezpośrednio przed jadącymi pojazdami, a po stronie kierowców nieprzestrzeganie pierwszeństwa pieszych na przejściach dla pieszych. Drugą grupą to jest niestosowanie się do obowiązujących zakazów zatrzymywania i postoju. Jeżeli ten postój jest nawet urządzany, to w sposób nieprawidłowy, nierównolegle do osi jezdni, tylko w poprzek. Utrudnia to płynność ruchu, powoduje tamowanie ruchu, w ogóle utrudnienia dla organizacji ruchu w mieście.
Chciałby pan, korzystając z okazji, przekazać mieszkańcom apel.
Jak Państwo może obserwujecie, jest tu bardzo dużo dzieci, szczególnie w rejonie tej ulicy, na rowerkach. Te dzieci nie zawsze posiadają uprawnienia do kierowania. Korzystając z ruchu, nie zawsze umią się zastosować do tego ruchu. Często przewożą pasażerów, co jest niezgodne z przepisami, a chyba nie muszę nikogo tutaj przekonywać, co znaczy kolizja rowerzysty z pojazdem. Zawsze na straconej pozycji jest ten rowerzysta. I uświadomcie sobie Państwo, że tym sposobem, zainteresowaniem się, co dzieci na tych rowerkach robią, wychodząc z mieszkania, ustrzegniecie się, może wystrzeżecie się yy, nieszczęścia, czy utraty zdrowia, czy nie daj Boże życia.
W ostatnim tygodniu niedaleko Nowego Sącza wydarzył się bardzo tragiczny wypadek. Czy mógłby pan w paru słowach opowiedzieć o przebiegu tego wypadku?
Wypadek zdarzył się w dniu wczorajszym w miejscowości Naściszowa po godzinie czternastej. W wyniku zdarzenia bezsensowną i zupełnie niepotrzebną nikomu śmierć poniosły trzy osoby. Samochód Fiat sto dwadzieścia pięć P jadąc z dużą prędkością uderzył w jadący w kierunku Nowego Sącza samochód ciężarowy Volvo. Siła zderzenia była tak duża, że samochód Fiat został po prostu rozerwany na strzępy, a trzej pasażerowie zginęli na miejscu. Najmłodszy z nich, co warto podkreślić, miał tylko dwadzieścia trzy lata. Warunki drogowe w dniu wczorajszym na pewno nie należały do najłatwiejszych. Padał lekki deszcz. Cały dzień było w zasadzie ciemno, stąd raz jeszcze należałoby podkreślić o obowiązku zachowania Należytej ostrożności i dostosowywania prędkości jazdy do warunków, które znajdują się na drodze. Należy pamiętać, że prędkość dopuszczalna nie zawsze jest prędkością dozwoloną, a dobitnym przykładem tego jest chyba dzień wczorajszy.
Pana...
Jest, wszystko, wszystko. Ej, nie, to z malucha jest ta rejestracja.
No właśnie.
Wiecie, się, kurde, znacił. To jest zjelcze.
Do jakiej firmy należy pojazd?
Miejski Zarząd Dróg i Mostu w Nowym Sączu, tu jest rejestracja.
Niech pan podejdzie ze mną do tyłu.
Już.
Panie kierowco, numery rejestracyjne z tyłu, niepowtórzone.
Tak?
Jest możliwość ładunku do tyłu, trzeba namalować.
No to nie było, to przedtem nie było nigdy.
Zawsze było.
Zawsze to nie wiem. No, zarejestrowałem niedawno i
Zawsze było i ten przepis dalej obowiązuje.
wszystko, panie sierżancie, jest.
Wszystko jest.
Wszystko.
Dodatkowe wyposażenie też.
Jest, jest apteczka, gaśnica, trójkąt, no
Trójkąt. Pokaż pan. Trójkąt i gaśnicę.
Tak, jest, jest.
Pokrótce, na czym polegają zmiany w przepisach ruchu drogowego? Myślę tutaj o karaniu kierowców punktami.
Przede wszystkim, panie redaktorze, punkty to nie jest żadna kara dla kierowcy, to jest rejestracja wykroczeń. My w ten sposób ewidencjonujemy kierujących, którzy nie przestrzegają, którzy nie przestrzegają przepisów ruchu drogowego.
Jakie wykroczenia, za jakie wykroczenia kierowca będzie miał wpisane największą ilość punktów?
Są takie trzy podstawowe wykroczenia, za które kierowca może uzyskać maksymalną ilość punktów, czyli dziesięć. Jest to kierowanie po użyciu alkoholu, spowodowanie wypadku drogowego i zbiegnięcie, nie udzielając pomocy ofierze oraz omijanie pojazdu przed przejściem dla pieszych, który zatrzymał się w celu przepuszczenia pieszego.
Najwyższy wymiar punktów, który pozbawia kierowcę prawa jazdy, to jest...
To jest dwadzieścia jeden punktów.
Czy pana zdaniem ta zmiana przepisów ruchu drogowego wpłynie na poprawę bezpieczeństwa ruchu?
Mamy taką nadzieję, że wpłynie to na bezpieczeństwo ruchu, bo już zaobserwowaliśmy tendencję y, taką, że kierowcy bardziej stosują się do przepisów.
Skoro mówimy o bezpieczeństwie, jak statystyka ostatnich tygodni na sądeckich ulicach?
Było niebezpiecznie. Od pierwszego do dzisiaj zaistniało dwadzieścia jeden wypadków. I co jest niebezpieczne, to udział pieszych. W jedenastu wypadkach uczestniczyli piesi. I jest to poważny problem, który powtarza się już od dłuższego czasu.
I jeszcze na koniec chciałby pan skierować do mieszkańców Nowego Sącza apel.
Mamy apel do kierujących jednośladami, czyli praktycznie do rowerzystów, którzy nagminnie korzystają z dróg dla pieszych. Jeżdżą rowerami po chodnikach dla pieszych. W najbliższym czasie nosimy się z zamiarem zorganizowaniem takich działań dyscyplinujących, aby to wykroczenie w jakiś sposób zlikwidować. Są dwa.
Standardowa kontrola prędkości, sierżant Klimczak. Poproszę prawo jazdy, dowód rejestracyjny. Panie kierowco, obszar zabudowany obowiązuje prędkość sześćdziesiąt na godzinę. Jechał pan z prędkością osiemdziesiąt dwa. Zgodnie z ostatnim rozporządzeniem, nie wiem czy pan wie, obowiązują punkty. I niestety powyżej dwudziestu na obszarze zabudowanym przekroczenie kwalifikuje się na trzy punkty.
Kwalifikuje się, to trudno.
Proszę podejść.
Jeszcze raz do wszystkich użytkowników dróg apelujemy o rozsądek. Tego ostatniego brakuje nie tylko kierowcom. Sportem narodowym stały się ostatnio fałszywe alarmy, konkretnie anonimowe telefony o podłożeniu bomby. Taka sytuacja zdarzyła się zresztą nie po raz pierwszy. W ostatni czwartek, kiedy to o godzinie szóstej pięćdziesiąt na poczcie głównej zadzwonił telefon. Kobiecy głos poinformował, że w budynku znajduje się czasowy ładunek wybuchowy, który eksploduje pomiędzy godziną ósmą a dziewiątą. Jednak specjalne jednostki niczego nie znalazły. Zastanawiające, jak w ostatnim czasie sądeczanie tracą dobry smak w dowcipie. Pół biedy, jeżeli kiepski żart podważa autorytet jego autora. Traci na tym jeden człowiek i dobrze mu tak, sam jest sobie winien. W wypadkach takich jak ten tracimy wszyscy. Autorce tego dowcipu, jeżeli nas ogląda, życzymy zdrowia. Życzenie rozumu byłoby niespełnialne.